Przedstawimy przykłady najczęściej stosowanych funkcji czasowych oraz sposób tworzenia programu dla przekaźnika czasowego programowalnego. Funkcja T B, generująca pojedynczy impuls o czasie trwania T, jest jedną z podstawowych funkcji oferowanych przez producentów przekaźników czasowych. Odmierzanie czasu zadziałania, T B, po załączeniu zasilania U, przekaźnik wykonawczy R, zostaje załączony i pozostaje w tym stanie przez czas T. Po upływie czasu T, przekaźnik R zostaje na stałe wyłączony. Rozpoczęcie kolejnego cyklu pracy możliwe jest po wyłączeniu i ponownym podaniu napięcia zasilającego. Konfigurujemy pole start. Przekaźnik wykonawczy R jest załączony od razu po podaniu napięcia zasilającego. Oznacza to, że w konfiguracji należy wybrać parametr włącz R. Ze względu na fakt, iż nie korzystamy z wejścia sterującego S, możemy pominąć wstępne opóźnienie ustawiając zwłokę na zero milisekundy. Pole kontrola stanu, przekaźnik R mamy już ustawiony i nie ma potrzeby zmiany jego stanu, dlatego etap ten należy pominąć ustawiając parametry nie zmieniaj R oraz kontynuuj. Blok warunkowy. Żaden warunek nie jest potrzebny, dlatego blok również należy pominąć ustawiając bezwarunkowo i kontynuuj. Program kontynuował będzie pracę przechodząc do etapu trzy. Blok kontrola stanu R, tak jak poprzednio nie ma potrzeby dokonywania żadnej zmiany, dlatego etap pomijamy przechodząc do bloku czasowego o numerze cztery, blok czasowy. Wcześniej w polu start ustawiliśmy przekaźnik R na załączony i w takim stanie będzie znajdował się on teraz przez ustawiony czas. Po odmierzeniu czasu program przechodzi do następnego etapu znajdującego się bezpośrednio za nim, jest to generalna zasada dla bloków czasowych. Można wybrać źródło czasu. Jeżeli wybierzemy czas stały, wówczas nastawimy wartość czasu programowo. Wybieramy zakres, a następnie liniowo dokładną wartość. Odmierzyliśmy nastawiony czas i należy wyłączyć przekaźnik R. Dlatego w polu kontrola stanu R ustawiamy wyłącz R. Realizacja funkcji dobiegła końca, dlatego zatrzymujemy działanie przekaźnika wykonując skok do pola stop. Aby przeanalizować program, przechodzimy do trybu symulacji i sprawdzamy przebieg programu. Jeżeli jest zgodny z naszymi oczekiwaniami, możemy zapisać opracowany program. Po przesłaniu do przekaźnika będzie realizowana funkcja odmierzanie czasu zadziałania, T B, gdzie wartość czasu zadziałania została ustawiona na cztery około sekundy. Jest to czas stały. Jeżeli w czasie programowania wybierzemy opcję potencjometry, wówczas czas będziemy mogli ustawić na zewnętrznych potencjometrach.
Następny przykład, generacja impulsu z przedłużaniem, wyzwalana zboczem narastającym na styku S.